Dziękuję serdecznie za 200 tysięcy subskrypcji.
O, przecież to było dopiero co sprzątane.
Gienek, trzymaj, bo mnie zabije. Standardowo, moi drodzy, przypominam, że do trzech komentujących polecą przedpłacone karty. Normalnie jeszcze do jednego leci M2, gdy jest tych lajków 10 tysięcy, ale M2 nam wypadła z zabawy. Za to mamy inne nagrody. Pod ostatnim materiałem 10 tysięcy lajków nie było, więc
Dziad wchodzi!
iPhone poleci może tym razem do jednego z was, więc zostawiać łapy w górę i komentować.
Ty, bo dziadu wchodzi!
Ej, normalnie trzeba płacić, żeby zobaczyć, jak się znani ludzie biją, a ty chcesz to widzowi za darmo?
Czekaj, Tyler, kurwa, o, lepiej, lepiej, lepiej. I ty chodź na... Czekaj, uważajcie, bo jest sprzęt tutaj, nie?
Ale to jest zbytne!
No i koniec właśnie.
Ale jest sprytny. Powiedzmy, że Szymon miał farta podczas tego pojedynku. Za to ty nie musisz mieć za dużo farta, by stać się posiadaczem tego pięknego, czerwonego potworka. Albowiem zrobiliśmy konkurs. Uwaga, konkurs, nie loterię. Nie jest to losowanie, jest to konkurs, dzięki któremu możesz właśnie wygrać 140i. Wbij na www.bmwzadarmo.pl i tam zostaw najciekawszą, najbardziej kreatywną, najbardziej twórczą opowieść, gdzie zabierzesz ten samochód, gdy już go wygrasz. To jest banalnie proste, a auto masz totalnie za 0 zł. Jak widzisz, mój drogi przyjacielu, nikt ci tyle nie obieca, co my ci damy. Gdyby ktoś nie wiedział, z czym mamy tu do czynienia, bo może być nowy na tym kanale i w ogóle o tej akcji nie słyszał, no to nagrodą jest BMW M140i, czyli no mocniej już się w jedyneczce nie da, bo pod maską tego małego potworka skrywa się 3-litrowa jednostka. Silnik o oznaczeniu B58B30, czyli jeden z najlepszych motorów, jakie BMK wyprodukowała. Ten sam silnik skrywa się pod maską nowej Toyoty Supry. Oczywiście w tej 3-litrowej wersji, bo jeszcze wymyślono te 2-litrowe kapcie, cholera wie po co. Znaczy niby wiemy, po to, żeby wyjąć ten silnik, wsadzić tam 2JZ i coś tam, ale to raczej nie w Polsce, nie? Normalnie w serii jest tu 320 parę koni, ale przez to, no, że mamy czerwony kolor, czerwona pokrywa silnika, no to tych koników mamy zdecydowanie więcej, bo mamy ich aż 420. A serio po prostu zostało to podniesione stage'em. Tak samo stage został wgrany do skrzyni biegów, żeby to wszystko nam ładnie razem Współgrało. Jak to w BMC, maską trzeba jebnąć, żeby ją zamknąć. W przypadku ludzi bucik musi pasować do reszty outfitu i tak samo jest w przypadku aut. Co tu mamy za buciki? Mamy 19-calowe felgi, chromowane, to wszystko jest zalane klarem. Jest to dość dyskusyjne, bo niektórym się może takie rozwiązanie podobać, niektórym nie. Ale to jak wygrasz, to sam możesz zmienić na czarne. Chociaż moim skromnym zdaniem, gdybyśmy pomalowali te felgi na czarno, to zniknęłyby w całokształcie twórczości. Podeszwa też jest niczego sobie, Pilot Sport 4S, czyli jest po prostu drogo.
Stary, największy zawód w moim życiu to zapłacenie za car audio 30 koła, które totalnie nie gra.
A oni je zamontowali już, czy masz je po prostu w bagażniku niepodłączone?
Jest zamontowane, podłączone w bagażniku, rozwalone na dwa auta, z gościem nie mogę się dogadać, ja nie wiem, czy dramy w necie nie wypier... No stary, niby najlepszy fachowiec, dla ludzi od fejmu robi. Wszystkim nie zjebał, tylko zrobił mi. Jak?
Szymon, ty nie masz szczęścia. Znaczy razem nie mamy tego szczęścia.
To jest niesamowite, widzowie. Płacisz za coś, czekasz pół roku i dostajesz gówno. Ja jak na car audio jeździłem, ja byłem piąty w Polsce, k***a, na Malcie.
Czyli chcesz powiedzieć, że w jedynce lepiej gra?
W jedynce gra dwa razy lepiej.
Wspaniale, chodźmy do środka.
A moje problemy?
Może nie pokażę wam, jak gra, bo mikrofon, a raczej mikroport by i tak tego nie oddał, ale musicie wierzyć nam na słowo, że gra tu lepiej. Potem jeszcze prawa autorskie, Jezus Maria. Dobra, co mamy w wnętrzu? Nie mamy skórzanej tapicerki, ale mamy tapicerkę pokrytą alkantarą. To jest charakterystyczna tapicerka dla M-Performance'u. Według mnie bardzo fajne fotele. Ja o wiele bardziej wolę tą tkaninkę, aniżeli właśnie skórę. Ale no są gusta i guściki. Tego akurat raczej jak wygrasz ten wóz nie zmieni. Wsiadamy do środka i czujemy się jak w małej M2. W sumie mocowo to jest taka troszkę M2, no 400 koni, 420 koni, więc nie w kij pierdział. Mamy tu wszystko ładnie, klasycznie, niczego nie ma za dużo, niczego nie ma za mało. Jeszcze jest nawet takie napłyty tutaj. Proszę bardzo, schoweczek, indukcji brak, ale jest bardzo przestronnym samochodem. Pomimo tego, że to jest trzydrzwióweczka, to z tyłu miejsca mamy naprawdę wystarczająco dla wszystkich. Dzięki temu właśnie, że ten samochód nie jest za wielki, to też się nim wszędzie w mieście zmieści. Bagażnik również całkiem pakowny, możesz schować fotelik w wersji K. W naszym przypadku schowaliśmy tu dwie skrzynki ze sprzętem i idealnie wchodzą, więc babę, dziecko idealnie zapakujesz. Także jak ktoś mówi, że jedynka nie jest rodzinnym wozem, nawet w wersji trzydrzwiowej, chuja zna. Jak ją wygrasz, to mu pokażesz, że jest. Jak już jesteśmy od dupy strony, to dyfuzorek Rigera oryginalny, na to wszystko są niemieckie tywy, tam papiery, inne rzeczy. Wydech Remusa. No ja może nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem tej marki, no ale już taki był, no i zobaczcie, cała piącha. Teraz się przynajmniej nie oparzyłem ostatnio, gdy o tym wydechu mówiłem. Jak brzmi. Sprawdź.
Odpalę Sport Plusa, co by było jeszcze głośniej. A, słuchaj, Szymuś, mógłbyś dodać gazu, bo ja mam mikroport. A wydech dla widza. Pobaw się tym gazem, pomuskaj jak językiem, no. Jest basowo. Bliżej, bliżej mam stanąć. Fajnie brzmi. Basowo, nie męczy ucha. Kurna, może nawet ten Remus nie jest głupi. To oczywiście było na postoju, bo mamy tutaj ograniczenie do 4000 obrotów, ale pod obciążeniem ten samochód generuje tak zwany popcorn. A, pop and bangs, nie? To jest beatbox?
Taki. Nie, popcorn.
O tym aucie można byłoby mówić godzinami, ale najważniejsza rzecz jest taka, że no dobra, wy macie 3 marca, gdy to oglądacie i to właśnie do 3 marca, do godziny 24 trwa cała akcja, więc śpieszcie się, zostawiajcie swoje najciekawsze opowieści, postarajcie się i stańcie się właścicielem właśnie tego oto cuda. Totalnie za darmo.
Ja mógłbym mimem.
A teraz powiemy to w wersji dla osób, które niestety nie słyszą. Dobra, Szymuś, lecimy, bo do ciebie mamy do nagrania. O Jezu, co my mamy do nagrania? Zapraszam do niego za.
Będą wybuchy, będzie płacz i będzie wiele szczęścia. Zapraszam do mnie.
Witam was w drugiej części tego materiału, a w tej części pojedziemy kupić kolejny samochód. Teraz pozostaje tylko wybrać środek transportu. M4, Prosie, BMW za darmo, VK, o i Helkacik, ale to Helkacika poznacie w całej okazałości już niebawem w materiale ze słonecznej Italii. Wiem, wiem, ten materiał przeciągamy i przeciągamy, ale musi być prima sort, musimy go zrobić tak top of the top. Dobra, bierzemy V-kę i myślę, że weźmiemy prosiaczka.
Ja chcę proszę, proszę.
Proszę?
Proszę.
No, mamy dzisiaj dobry dzień, Gieniu. Będzie bardzo wesoło. A, w ogóle auto, po które jedziemy, będzie nagrodą. I z nagrodą odnośnie czego to zapraszam serdecznie na materiał do Szymona. Tam wszystkiego się dowiecie i tam gwarantuję wam, że będzie grubo. Będą łzy, wybuchy, no będzie się działo, naprawdę.
Ja nic nie wiem, nic wam nie powiem. Broń Boże.
Ten też się mocno Uwierzcie mi, jak upokorzyliśmy Gienka nad wodą, tak teraz upokorzymy go jeszcze bardziej.
O.
Będzie dobrze, Gieniu.
Gienek, ty masz takie fajne zadanie. Nigdy w życiu bym tego nie zrobił, za żadne pieniądze.
Przed chwilą powiedział, że mnie upokorzycie.
Nie wiem.
O, czyli się coś zmieniło.
Powiem tak, Majsiemu gadamy, nie? Że on ma łatwiejsze zadanie. Uwierz mi, że nie. Ty masz luz. Bo
Dokładnie. Zapraszamy tu, do tego jego mościa na kanał.
ty się nic nie stresuj. Ty masz luz.
W ogóle jego mościu. Co to Moi widzowie nie wiedzą.
A, było kiedyś, pojechało, wróciło.
No właśnie, ja jeszcze Szymona nie znałem za czasów, kiedy kupił sobie Porsche. Kupił w ogóle w Łodzi, nie informując mnie o tym i to bardzo mi się nie podoba, bo jak jakiś influencer kupuje u mnie w mieście auto, to powinna być informacja do mnie wysłana. Ale wtedy też byłem nieznany, więc okej, wybaczam, wybaczam.
Co się stało? Hajs leci ten?
Kurwa, chyba za dużo tego, musicie mi pomóc, bo... Nie gadaj Nitrowi, że on polskie, bo jeszcze przyjedzie, będę musiał coś kupić.
Żeby nie było, tu nam się w ogóle nie powodzi, nie? Żeby nie, to w ogóle... Wracając do rzeczy, Porsche 911 4S, które planujemy, by wróciło do Środy Wielkopolskiej, ale nie już w ręce Szymona, albowiem w ręce Tomka, który chce zamienić swoją M4 właśnie na to prosie, który w tym momencie jest w posiadaniu Kwacha, czyli właściciela agencji marketingowej Storm Media, jedynej słusznej agencji marketingowej. Dobra, koniec tego pakujemy się do wozu.
Hey, stand up guy, boy, I'm 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. <laughs> Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this
Ależ to prosie się prezentuje, pomimo tego, że jest to zwykła 4S-ka, ale robi robotę. Ogólnie Tomuś chce zakupić ten wóz, jak już wcześniej powiedziałem, a jakimś dziwnym trafem to Szymon cały czas nim jeździ. Jak widać, stara miłość nie rdzewieje, ale totalnie się Szymonowi nie dziwię, bo miałem tą sposobność i zarazem przyjemność ostatnimi czasy pojeździć sobie 911 o bardzo podobnej mocy w Hiszpanii. Dlatego tym bardziej nie mogę złego słowa na Bartusia powiedzieć. Wcale nie jestem sprzedajną dziwką. Bartuś, rezerwuj już bilety, tak? Ja bym chciał wrócić w te ciepłe rejony, bo jak widać w Polsce o 18 to już jest ciemno, a tam było jasno. No i jak zwykle jest ciemno, a my jedziemy kupić samochód. Taka nasza tradycja. Albo po prostu wreszcie przestaniemy w Polsce wstawać o 15. To będzie więcej czasu na nagranie. Znaczy ja się jeszcze mogę postarać wstawać wcześniej, ale weźcie, obudźcie Szymona przed 15, to kurna graniczy z cudem. Naprawdę nie jest lekko. Jak to mawiał klasyk.
Sorry, mamy taki klimat.
A w ogóle jeszcze taka śmieszna kwestia. Jak widzicie taką 911 sobie jadącą, to z zewnątrz myślicie, o kurwa, ale zarobasy tam muszą jechać, tam to już taki gentle pentel z jakąś dupeczką. A w naszym przypadku prawda jest zupełnie inna.
Lotkę tego do góry puściło. No bo jakieś znaki daje.
Jest. Jest zalotne. <laughs> A tą lotkę złapał i tak na torze. Tak bym wytarmosił. Ale nie, to 4S, to dupa. Ma napęd na 4 koła. To bym nie wytarmosił. Albo wytarmosiłbym trochę szerzej. Chociaż w sumie, kurwa, Porsche jeszcze nie driftowałem. Trzeba to zmienić. Muszę kupić sobie 911. Halo!
Koniecznie.
Kurde, no nie, no jak tutaj wróci na średzkie rejony ta 911, to bez sensu, żebyśmy się dublowali. Musimy kupić jakiś inny wóz. Możecie widzowie w komentarzach zostawiać jakieś swoje sugestie, jakie wozy powinny znaleźć się u nas na podwórku jeszcze. No bo 911 jest. No to czy kupimy GT3, czy GTS-a, czy GT3 RS-a nawet jakbyśmy kupili, no to praktycznie ten buda ta sama. Ja wiem, że przyjemność z jazdy zupełnie inna i walory wszystkie jezdne też inne, inny feeling, no wszystko inne, no ale buda to sama, no. Pudełko po butach tylko Z innym napisem troszkę.
To jakiś bardziej egzotik?
No, ja bym w egzotiki poszedł. No, zostawiajcie, zostawiajcie. Tylko nie jakieś takie turbo drogie, bo wiecie, jesteśmy biednymi studentami.
Tak realnie to co, Lambo Bambo?
No, Lambo jakieś... No dobra, nie podpowiadaj widzom. Niech oni zostawią propozycję, będę bardzo wdzięczny.
Okej.
A jak doskonale wiecie, ja nagradzam osoby, które komentują moje filmy i zostawiają łapkę w górę, tak? No, opierdoliłem, widzimy się na miejscu u tego gościa, a podobno jest to widz. Znaczy podobno, no na pewno jest to widz, bo wczoraj dzwoniliśmy, żeby wytargować za tą cenę. No i na koniec rozmowy gość rozpoznał głos Szymona i okazało się, że jest widzem. Jesteśmy chyba na miejscu. Teraz weź tym kurna autokarem się zmieść. Troszeczkę, Szymusiu, do przodu, dziękuję bardzo.
Pierwszy domek, nie widzieliście jak stoi?
Nie.
Nie.
To jest tak ładne, to jest tak inne, takie cudowne.
Tak?
Ja nie mogę się doczekać, kiedy dam.
Dotarli, zobaczyli, no jeszcze nie kupili, ale moi drodzy, patrzcie!
Biała perła.
Dzisiaj wybór padł na kolejną jedynkę. Mamy jedną jedynkę, no to do pary musi być druga jedynka, którą ktoś zgarnie. No ale to się u Isamu dowiecie. Cóż tu mamy? Jeden, ale jeden w bardzo rzadkiej wersji, albowiem jeden w cabrio. Jak słońce to cabrio, jestem miłośnikiem kabrioletów. Takiej jeszcze nie mielimy. Naprawdę bardzo fajny wóz. Te jedynki może trochę damskie są, ale coś w sobie mają.
Ale niby damska, ale antenka stoi.
No to dzień dobry, witam serdecznie. <laughs> Ponownie, bo dwa materiały kręcimy.
Cześć, cześć.
Dlaczego się pozbywamy takiej pięknej sztuki?
Wiesz co, powód jest taki, że chcę w końcu spełnić trochę swoje marzenie i przerzucić się na motocykl.
Okej.
Mam w planach właśnie zrobić prawko na motocykl i...
Odważnie.
A motocykl będzie BMK też? Nie. Czy Yamaszka?
Nie, nie, na razie jakąś Honda.
Ja to mam zawsze taką awersję do tego, dlatego że ktoś obcy, znaczy ktoś, jakiś inny użytkownik drogi ci wyjedzie, nie zauważy cię, bo motel jest jednak mały. Życie mi jeszcze miłe. Szanuję wszystkich miłośników motocykli, żeby nie było. No dobra, ładny wóz. Ile był w twoim posiadaniu?
4 lata w styczniu minęło właśnie.
Jakieś przygody z nim miałeś? Nic się nie stało.
Nie, ja nie miałem żadnych.
A jakieś awarie? Bo to przygody odnośnie stłuczek, a jakieś awarie, coś...
Nie, tak to w sumie też nic nie no tak tylko bieżące jakieś takie kwestie, no.
Oleje, filtry i te sprawy. Czyli baza... Proszę. BMK bezawaryjny wóz, moi drodzy.
Nic więcej.
Mamy tak. Manualną skrzynię biegów, elektryczne szyby, skórzaną tapicerkę. Ej, ta skórzana tapicerka jest nawet w ładnym stanie.
No bo te stare tapicery to tak robili porządnie. A teraz to nowe 100 kilometrów twoja ymka przejedzie i co się dzieje?
O, kiedy to robili, a teraz to walą ze sztucznej świni. No, jest obtarty.
Jakieś tam zmarszczki.
Ale noga na ten.
Nie, no jest zapłon.
Na sprzęgło! A co ty chciałeś odpalić na biegu bez tego? No co ty?
Ale to musi być odpalony czy zapłon po prostu? Nie, musi być zapłon.
Już wiemy, dlaczego Gieniu nie zdał na prawo jazdy. 14 razy.
A wiesz, słyszałeś co to jest zapłon? Pan nie powiedział, żeby odpalić. Głąbie. Odejdź!
O, już!
Bajabongo, działa!
Trzeba cały czas trzymać to?
Tak. To jest niestety ten minus.
Trzeba, trzeba, no co ty w M8 nie jeździłeś, że nie wiesz? No w ogóle nic nie zapamiętuję z naszych wypraw.
To jest niestety ten minus, nie?
Ech.
W sumie to nawet by się powinno czekać, aż się szyby podniosą z powrotem, ale w sumie nie trzeba, nie?
No i teraz to wygląda.
Teraz to wygląda. A dobra, jak wygląda bagażnik z tym dachem w środku?
Teraz nie otworzysz bagażnika, jak jest na chodzie samochód. A? I teraz jak jest złożony jeszcze dach, no to to można sobie
No jest coś.
Tak, wiem, mamy M8 w cabrio, więc wiemy, jak kabriolety działają.
zamknąć wtedy, nie? Więc...
Ej, myślę, że z tego wozu będzie zadowolony.
Bardzo. A jak z tyłu w ogóle z miejscem?
Majorka!
Gieniu, pytanie ważne.
Ale jest summer vibe już.
Więcej miejsca niż w M8?
Więcej.
Nie naprawdę?
No.
Będziesz jeździł w bagażniku przez całe życie.
Znaczy nie wiem, bo nie siedzisz z przodu i nie wiem, jak daleko tu fotel przesuwasz.
Właśnie. Dobrze.
Siedzisz dobrze, no to jest
Idealnie.
Dobrze.
więcej miejsca.
To dla ciebie specjalnie.
Ała! Podwinąłem akurat palce, debilu!
I spierdala, bo mi walnie w głowę. Dobra, no nie ma co. Ej, no co mnie zaczepiasz na podwórku kogoś, chamie?
Przepraszam, można jakieś grabie czy coś?
<laughs>
Jakieś gratisowo do tego auta? Jak jest, Karmelku, pasuje mi?
Pasowałoby ci zrobić prawo jazdy.
A jak zrobię, to będzie takie dla mnie?
Nie, ale będziesz miał prawo jazdy.
O!
I będziesz mógł takim na przykład jeździć, jak ci ktoś da. Do kogo poleci ten samochód.
Ty mi dasz M8.
O to M8, ty chyba
O, człowieku, na weekendy, jak będziesz mi w lato pożyczał. Wow!
chuj padłeś.
Ty, ale teraz wyczaiłem.
Nie ma takiej ilości lajków, którą widzowie musieliby zostawić, żebym dał ci M8 pojeździć.
Widzowie, ja was proszę, ja was grzecznie proszę, zostawiaj te lajki, bo jak ja zdam prawko w końcu. Stary, mi się da M8 przejąć. Ile to mi konie ma?
143 kunie.
Na turbo.
No a jak na czym myślałeś?
Wow.
Że wolnossak? To jest ekonomiczny dieselek, byku. No naprawdę zacny wóz, powiem wam szczerze. Ale oj, się w jeziorka. Pierdolił się do oczka wodnego. Co jak co, spodobało mi się trzymanie kamery w ręku i mówienie tak bezpośrednio do widza. Mam takie uczucie, jakbym cię widzu trzymał za kark, bym cię tak trzymał, obejmował i tak mówił bezpośrednio do ciebie. Naprawdę fajnie. Dobra, wracając do auta jeszcze wam powiem, zobaczcie jaki alufel jest. Dobra, nie jest najlepszym tym alufelgiem. Znaczy wygląda git, ale tutaj wypadałoby coś zmienić jednak. Jednak myślisz, że tak bez płacenia to możemy wyjechać?
To kawałek 10 metrów, chyba nas nie będą ganiać, nie?
Ale wypadałoby im zapłacić jednak, czy nie?
Później. Najpierw się przejedźmy. I nie wrócimy.
Nie.
Mogę sobie wyjechać kawałek tu?
No dobra. Pierdyka, na co ja się właśnie zgodziłem, chłop nie ma prawa jazdy i będzie wyjeżdżał autem.
A tu jest dosyć wąsko.
No jest, bo kurwa, on 14 razy nie zdał na prawo jazdy, to jakby o czymś świadczy, nie? Ej, to jest sobie pierwszy raz, jak widzę, że Gienek prowadzi samochód. Do lewej, no do lewej, bo wpniesz w płot. Lekcja pierwsza, wyłącz sobie to bailando.
Ale jest fajnie.
Musisz kontrolować prawą i lewą stronę drogi.
No.
To, co właśnie robimy, jest mocno nielegalne, że poruszasz się po drogach publicznych bez prawa jazdy.
Ja umiem... Ale ja mam prawo jazdy.
Ale pizda, spławik do przodu teraz! Go, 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 go!
Time will only tell. You can try me if you want. Life can get real crazy. You can try me if you want. We gon' find.
Jakoś się udało te ładne przebitki dla kochanego widza zrobić. Tu dostrzegliśmy kilka takich smaczków, które warto byłoby poprawić, jak na przykład, no przyrżnął w coś. Ewidentnie coś przyrżnął. Myślę, że sama zaprawka nie wystarczy. On się chyba też uczył polerować na tym samochodzie, bo od maszyny są takie kręgi.
To nie on? To nie on? To pan Helmut, który mu to sprzedawał.
Nie no, to jest wielu pierdoła.
Stary, to nie jest nowe auto.
Ale dziwne, że w tym miejscu tak akurat.
3,5 koła nam zeszli, to starczy na wszystko. 2 koła na rozrząd, 1,5 na przygotowanie lakieru.
Właśnie, bo widz nie wie, ile daliśmy. 25 tysięcy polskich nowych złotych. Jak myślę, że za taką cenę dieselek, 2 liter, to jest jak najbardziej okej.
7, 7, 1, 0, 7, 7, 1, 2.
7, 7, 1, 2. Tu jest delikatna...
Nie ma co się dopierdalać.
Nie,
Ty widziałeś jego Colta?
Teraz już widziałem. Świeć, Panie, nad jego duszą.
Teraz to już... No właśnie, bo on to jest u ciebie odcinek, to już Colta nie ma.
To mnie, to już wbijcie do niego, żeby zobaczyć, jak Colt.
Chcecie zobaczyć, jak Colt był i nie ma? Zapraszam do mnie.
Bardzo dobry zakup. Gratuluję sobie i tobie po raz kolejny. Kawał dobrej roboty.
I nie mogę uwierzyć, że wydałem to ze swoich i nie mogę też tego przeżyć. I jakbyś mi oddał 12 500, to by było zajebiście.
To też jest... Tak, no widzowie, zostawcie 12 500 lajków, to mu oddam.
Proszę, proszę. Ja wam nagram to, jak mi oddaję.
No dobra, jesteśmy na YouTubie, to musimy zawieźć ten wóz w specjalne miejsce, gdzie przyszły jego właściciel go odbierze i będzie w szoku. Naprawdę w szoku, uwierzcie mi. To co? Jedziemy, a z wami na dzisiaj się żegnam. Dziękuję bardzo, do zobaczenia za tydzień w niedzielę o 13. Cześć, pa, wbij na bmwzadarmo.pl i zostaw łapę, komentarz i wszystko, co możesz zostawić.
I napisz, co miałeś na obiad, żeby tych komentarzy było więcej. Elo.
Elo!